Cześć, witam wszystkich. Zobaczcie, co u nas się dzieje. Mocno zachmurane, a my pracujemy. Walec, brona aktywna, a ja sobie brykam w siewniczku. I tak jak mówiliśmy, cały hektar 70 siejemy ogóra. Siejemy w dosyć szerokim rozstawie, bo prawie jest 2,5 metra do 3 metrów rządek od rządka, żeby wygodnie było zbierać, żeby jeszcze środkiem można było przejechać, czy to broną aktywną, czy glebogryzarką. Jak ogórki powschodzą, oplewi się tylko rządki i będzie fajnie. Filipek w swoim żywiole, czarna perełka. Jak dla niego to chyba trochę nudne, bo za wolno się jeździ. Wczoraj pokosił, przedwczoraj w sumie pokosił wszystkie pola trawy w międzyrzędziach. A Madzia jeszcze chodzi, sprawdza, gdzie jakieś ziarko na wierzchu, delikatnie jeszcze coś tam przygarnia. I tak to wygląda. Co siejemy? Siejemy śremianina. Białego, jasnego ogórka. No i co? Dużo na wierzchu?
Trochę. Sporo.
Sporo.
Trzeba przejść.
No. Trzymaj się w nich. Walec robi robotę. Wałujemy przed sianiem i potem jeszcze po sianiu też przejeżdżamy. Walec nie jest obciążony, nie jest zalany wodą. Pod ogórka nie trzeba. Zalejemy wodą, jak będziemy siać trawę. Wtedy trzeba będzie mocniej ubić, wyrównać. Dobra, wracam do siania. Powiedzmy, że połowę mam wsianą. Dosiewam resztę. Chcesz się przebiec? Chcesz się, kochanie, przebiec tam i z powrotem?
Nie, nie, ja się za tobą przebiegam za sekundę.
Nie chcesz siewniczkiem? Fajna robota.
Ja też mam.
Też masz fajną.
Mhm.
Cześć, witam wszystkich. U nas właśnie oblało i to podobno dosyć mocno. Wczoraj wsiane ogórki. Jadę zobaczyć, a z tego co dostałem już informację, ogórki pływają. Zaraz zobaczymy. Pada cały czas i to dopiero mówią na wieczór dosyć mocne opady. Tu już drogę zmuliło. U sąsiada już są drzewka pod wodą. Oj Boże, Boże, ciężki rok. I tu już widzę stawek. No i ciekawe, to kolejnami płynęło. Ogórki przywałowane, przyklepane. Spadek leciutki jest w tą stronę. I wszystko tutaj zostało. Także ogórki były niedosiane do samego końca. No i ciekawe, czy trzeba siać drugi raz, czy nie.
A tutaj? Oho, ho. Tutaj darła. Ale dała tutaj woda. Tu mamy studzienkę, jest pełna. Zobaczcie. Jednak, ła. Ła, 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 ła. Jednak dawało tu dobrze. Z całego pola jest jeden koniec, tylko spadek. Nie chcę tu przeklinać, ale powiem wam, że popierdoliło nieźle. Słychać gdzieś syreny. Chyba jakieś podtopienia. Tu było uprawione. Woda szła tak jak tam przegięcie jest. I tam od góry słychać syreny. I to wszystko tutaj. Ła, tonie się nieźle. Zamuliło. Po południu mówią jeszcze, że ma dolać, więc na pewno się jutro nie wiedzie. Drzewka do wiązania. Oj, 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 oj. Patrzcie, co tu narobiło. Wszystko w tą stronę gdzieś płynęło. Ła. Utonął but. Ła. Wszystko stoi. I to nie jest, że płytko, tylko tej wody jest tu sporo. Wydawało się, że nie ma. To wszystko tam dalej stoi. A deszcz dalej nie przestaje. Naprawdę tutaj musiało dobrze dawać. No cóż zrobić. Czekamy, aż się pogoda ustabilizuje. Będziemy to naprawiać. Dobra, trzymajcie się, narka.